Siema, tu Kawik. Witamy was w kolejnym odcinku z Rec Rooma. Dochodzę powoli po wniosku, że nie, nie chcecie ich oglądać, więc montaż tutaj będzie mniejszy. A i właśnie, no to będzie to, co będzie nas dzisiaj goniło. To jest Death Angel Monster. Nie wiem, czym to jest, mam to gdzieś.
A to jest sowa jakaś.
Dlatego idziemy na New Game.
To jakaś sowa jest.
Hello? Is anybody there?
Mogę siekierę wziąć?
Come in, hello?
Się niczego nie boję teraz. Kawik, Kawik, ta gra jest
Hello?
Czekaj.
psuta, Kawik, ta gra jest psuta.
Czekaj.
Waliło mnie poza mapę.
Is anybody there?
Kawik, waliło mnie poza mapę, Kawik.
No to wychuj i
Come in, hello?
Kawik.
cię zaproszę ponownie.
Oh, thank Christ you're still alive.
Wziąłem sikierę, co nie?
Listen, um, things are getting really bad.
I jeb mnie wywaliło.
We're running low on supplies over here. I need you to head to the warehouse and gather up some gear for us.
No to nie bierz siekiery.
If you can do that, we'll come by and treat you for food. Just don't forget about the traps outside and radio me when you're back.
I mnie w kosmos wywaliło.
Gdyby kuska nie skakała, to by siekiery nie brała. Dobra, zaprosiłem cię, Jakub.
Okej.
Nie, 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 bo copyrighty będę mieć, nie. Nie, wyłącz to. Jakub, wyłącz to, bo będę miał prawa autorskie. I nie będę mógł wrzucić, nie, nie będę mógł wrzucić filmu.
Dlaczego? Ale to fajny kot jest czarny.
No to chociaż to przycisz. E, w ogóle widzowie, śmieszna sytuacja, co nie? Nie, Jakub, wycisz to! Ogólnie, nie wiem, czy wiecie, ale na, na większości odcinków z Castle Crashers i tylko z Castle Crashers mm, mam z jakiegoś prawo, powodu prawa autorskie, więc lipa. Dlatego nie chcę tak często wrzucać tego Castle Crashers. Dobra. E, Jakub, o co tu chodzi?
Nie wiem.
Aha. Jakub!
Gołąb!
Ja, Jakubie, tak patrzę wokół, czy coś nie idzie, co nie?
A to nas coś goni?
A bo ja wiem. Wiesz co, ja bym szedł w świetle. Spokojnie, to by tylko ten gołąb. O, patrz, jest gołąb. Idziemy za gołębiem.
On nam będzie wskazywał drogę.
Chodź, idziemy za gołębiem.
Gołąb. Ty! Toż tu kiełbasę powiesił.
O, jest gołąb.
Dobra, nie wiem, co tu się robi, ale ja idę po ścieżce.
Ja też wiem, co tu się robi.
Gołąb?
Tutaj? Tak.
Chłopy, z jakiegoś domu doszliśmy, nie?
Wow. Wiesz, jakie są najstra- Wiesz, jakie są najstraszniejsze horrory? Właśnie te, w których nie masz latarek.
Mhm.
I nie możesz poświecić na potwora, żeby na pewno się upewnić, czy to jest potwór, czy to nie jest potwór.
Teletubiś.
Find some water, ammo and... And co?
Teletubiś jest. Dobra. No czemu ja potrzebuję, czemu, czemu, czemu?
Nie wiem.
Tam jest gołąb. Nie! Biedny gołąb!
E.
Nie!
Ej, bo ich jest tu dwójka. Stój w miejscu.
Kawik, Kawik,
Stój w miejscu.
Kawik, Kawik.
No to idziemy w miejsce gołębia.
Biedny gołąb. To butelka jakaś, Durex.
Ej, ej, bo tam, on tam chodzi. Jakubie, on tam chodzi.
On chodzi, ale on chodzi po ścianach?
A ty nie widzisz go?
Spiderman? No nie widzę.
Zobacz, on tu idzie.
Ale on poszedł. Idziemy lewo. Nie, nie możemy iść lewo.
Kawik.
Co?
On mnie chyba widzi.
Nie. Ej, chodź, bo tu jest jeszcze jeden, chodź.
Ty, bo, bo tych! Ja go widzę!
Ej, bo on je. On coś je tutaj.
Dobra. On, on, on będzie robił kółka, nie?
To nie wiem, czy my mamy obok niego się przejść, czy co?
Don't move. Dobra. Okej.
Ja, Jakub, ja nie chcę zostawać sam.
Kawik, ja jestem gdzieś daleko. Gdzieś doszłem już.
Aha, to ty ich ominąłeś.
Tak. Się, nie. Się, ja się kryję. Ja się kryję. Chłop jest nade mną.
Ja, ja chodzę na kucaku na wypadek, bo nie wiem, może oni na słuch działają, chociaż nie wiem, jak to ma niby działać w rec roomie.
Chłop jest nade mną.
A, rozumiem chyba patent. Jak on...
Mam coś. Ma, mam apteczkę jakoś. Ty, my gołębia ożywimy. O, tak. Kawik, Kawik.
Co?
Tam coś jest. Co ja musimy zrobić?
Wiesz co? Nie wiem, bo ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. I, i, kry, kry, i...
Jakub, ja stoję w miejscu.
Ja też stoję w miejscu. Czemu się ekran zrobił na niebiesko? Ja chcę wyjść.
A gdzie ty jesteś? Może aparatem cię będę widział?
Nie wiem, ja...
Nie, aparat to jeszcze gorzej.
Kawik, lewo!
Które lewo?
To!
No ja tu nie przejdę.
To coś jest. To, włącz to.
Czekaj, czekaj, stój tutaj, stój i czekaj na mnie. Jakub.
Przecież nie zabrał amunicji.
No wracaj się! Ocie luja. No, no i mnie zabił.
Nie też.
Jakubie, co ty narobiłeś? A.
Kawik, kup latarkę.
Mówiłem, czekaj na mnie, jak zawsze musiałeś coś zrąbać.
No ta, fajnie.
Na szczęście wiem, gdzie wszystko jest. Pierwsze. Idziemy tutaj. No jednak nie idziemy, idziemy lewo.
A mówiłem, Jakub, nie ruszę się, a nie, a nie takie. A poczekaj, poczekaj, bo tam coś je. Ty zawsze tak robisz i zawsze się źle kończy.
Ale skacze walony.
No. Jak, Jakubie, prowadź.
Okej.
No i ciebie teraz tu nie ma, gdy ciebie potrzebuję, co nie?
Ja tu się w tajnego, tajnego agenta bawię. Czemu drugi coś je, mam pytanie.
No, pewnie wcina resztki tej głowy. Tak obstawiam.
No, no. Zbieraj te apteczki.
E, czy dalej coś jest?
Tam jest amunicja, co nie?
Ej, w ogóle tak szczerze nie spodziewałem się, że ich dwóch będzie.
Ale chodź. Teraz. I musimy się ci... Nie. O, o.
Wziąć to czy nie?
Tak, weź i uciekaj, weź to i uciekaj.
Aha, musimy to zdi- zdistraktować. No i dupa.
Kawik, ale się bambik. Zaraz musiałem zrąbać.
Jak to ja?
No uciekłem stąd. Mówiłem, żebyś uciekał.
Ale on nawet się w moją stronę nie patrzał.
Ej, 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 co nie? Jak ten potwór rozwalił, rozwalił tą ścianę, co nie? Jakbyś pobiegał ze mną, to on by gdzieś dalej by szedł i może tam byśmy tam poszli w to miejsce, tam gdzieś tam ten potwór rozwa rozwalił ścianę.
Ale, ale chłopie, my to mamy czymś zdistraktować.
Ale co z nim traktować?
No, w sensie wiesz. Zdezorientować.
Mhm.
Wiesz co, ja nawet nie wiem, czy ma sens skradanie się tutaj.
Dobra, idź. Idź, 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 idź. On skończy zaraz prawo.
Dobra, już.
Te, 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 te. Nucę sobie to, co miało dostać tutaj copyrighty. No to może...
Tak, tak.
To ty, to ty...
Hej, ty tutaj, ty, ty bądź tutaj, co nie?
No.
I my uciekniemy.
Dawaj.
Czekaj.
No. Co my mamy zrobić?
Nie wiem, Kawik, jesteśmy teraz gdzieś tu co.
Nie, Saj, bo mi się wydaje, że musimy... Że musimy poczekać, aż on wylezie, bo... Ja coś widziałem, jak coś białego się zapala, gdy ty zbierasz tę paczkę. Wiesz?
Mhm. To idę w lewo, Kawik. Zebrałeś ten słoik?
Tak. Ten słoik zawierał ketchup, majonez i trochę musztardy. To idealnie wystarczyło do powstania trzech atomówek. Nie, to saj, Jakubie, idziemy razem. Idziemy razem po to.
Jak, jakby to się można przed nim uciec, co nie?
Chodź, Jakubie. Idziemy razem po to. Bez kucka, żebym widział twoją głowę. I ty idziesz pierwszy, żebym wiedział, gdzie ty uciekasz.
Czekaj, trzeba zobaczyć, gdzie można uciec. Co to jest?
E, dobra, to...
To nie można uciec.
Ej, a właśnie.
Tędy.
Może to trzeba zapalić.
Tędy też.
Czemu ja? Ty bierz, ja tu będę kombinował, co trzeba.
Czekaj, on wybiegnie z tej ściany. Weź, wiesz, zbieraj, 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 zbieraj.
Ty, te, ty to masz brać. Ty jesteś ekspertem w braniu. Ale nie, stójmy tu i może coś się zapali.
Dobrze.
Tak, tu jest alarm.
A!
M- mówiłem, zostańmy. A ty oczywiście jesteś tępy.
Ej nie, bo tu jest ścieżka, chodź. Czekaj. No. Gdzie teraz? Nie tędy, bo tu jest, tu jest ten piesek, to nie. Dobra, uciekamy. I widzisz, ja jestem, ja jestem mądry.
Nie.
Ale to ty jak ciota chciałeś uciekać. Ej, w ogóle tak szczerze na początku myślałem, że ta sowa będzie współpracowała z tymi cośkami. Stay quiet, watch out for the...
Rip dla owc dla sowy. Już miałam mówić rip, rip dla owcy.
E, ej.
Rip dla owcy.
Ej. Słuchaj, mamy być cicho i uważać na jakieś pułapki.
Sarna!
Gdzie? Dobra. Na kucaku, na kucaku. Czekaj, czy to jest pułapka? To jest chyba pułapka. Dobra, uważaj, bo to jest pułapka na niedźwiedzie.
Tam coś jest z przodu.
Którego przodu?
To się rusza.
Który przód?
Mój.
Wiesz co? Nie, dobra, bo tu są liście, nie dotykaj tak. Ja pitole, Jakub! No jeszcze po mnie przyszedł. Wiesz co, ja chyba kupię latarkę specjalnie na to.
Mi też daj.
Ale, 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 ale nie, to ty sam, sam musiałbyś sobie kupić.
Walam w to pieniądze, ale tylko dlatego, że mi się ten level nie podoba.
Ty masz latarkę, prowadź.
Dobrze. Tylko gdzie my mamy iść?
Do przodu.
Który?
Nie wiem, tam gdzieś. Patrz.
Czekaj.
<clears throat> Tam są świetliki. To jest pułapka po lewo, uważaj.
Czekaj. Ja pierdziu!
Czekaj, do przodu iść.
Za co?
Ale on oddycha, słyszałeś takie... Weź dwie, weź dwie, Kawik. Weź dwie. Kawik, weź dwie.
Nie, będę szedł mu za dupą. Wiesz co? E, a może za bardzo zboczyliśmy ze ścieżki, dlatego. Ja pitole, Jakub.
Cześć!
Na kucaka.
Ja sprawdzę... Ja sprawdzę, co jest na końcu. To jest piesek gdzieś.
On... On wbiegł we mnie, jak gdyby nigdy nic.
Czy ja Kawik? O, dobra. Weź dwie latarki. No i teraz można grać.
Może sobie sam kup.
Nie. Ale ona sarna.
Wiesz co?
No.
Na, na kucaka najbezpieczniej.
Ej.
No.
A nie, to myślę... Nieważne.
A może musimy iść jak najszybciej?
Żeby zdążyć.
Ja nie chciał, ja nie wiedział. A, a, a. Przestraszyłem się liści, Matko Boska. Ale są dobry w tą grę.
Tak.
To mamy w końcu po ścieżkę iść, czy po czym mam iść?
Nie wiem.
Chodźmy po ścieżce.
Gdzie jest ścieżka?
Co? Chłopie, w piasek! Jak, jakąś ścieżkę poszliśmy i tyle.
Do dupy był ten level.
A, a, a pomyśl sobie, że to tylko, na, że to tylko w jedną stronę poszliśmy yy, na pałę.
Czekaj, najpierw zobaczyć, czy latarki mam. Ta, znajdę tu latarki na stówę. Ej, my stąd zaczynaliśmy. My dokładnie stąd zaczynaliśmy. Zamykam drzwi. No, nie, dobra, siekierę nie podnoszę, bo to się źle kończy.
Już?
Zawiodłem się.
Ja łamuję ręce.
Find a way to restore power. Ej, dobra, mam latarki.
Gdzie my jesteśmy? O, to
Sam se kup, bo ja ci świecić nie będę. A w dupę. Do środka, do środka idź, nie zatrzymuj się, do środka.
ketchup.
Jakubie, nie zatrzymujmy.
Tam jest, tam jest czerwono, idziemy tam.
Na prawo też było czerwono. Ej, chodź do backrooms.
Piwnica.
Najpierw do backrooms, chodź. Ej, a może tu właśnie przytrzymywali te pieski?
Kawik świeć.
Świeć, pieseczko. Wiesz co?
Kawik jest czerwiec.
Wiesz co? Jednak do piwnicy idziemy.
Wracamy się, wracamy się, wracamy się.
Czemu?
Tam coś się darło.
A bo to poczekaj, my nie powinniśmy na kucaku iść? Skoro to coś nasłuchuje? Jakubie, chodź, chodź obok mnie tak prosto. Obok mnie.
Mhm, mhm.
O, obok mnie, obok mnie. Nie za mną, tylko obok mnie.
Mhm, mhm, mhm.
Co to jest za podziemny parking? Nie, znowu będzie ta część głupia.
Pa! Tu, tu, tu D J był, patrzaj, pamiątkę po D J-u.
Ej, nie, to jest klimatyzator. Dobra, chodź, chodź, chodź. Ostrożnie.
Gdzie?
Tu.
Nic nie widzę. Ty.
Będziesz mi odkupywał.
Wiesz.
Będziesz mi odkupywał te dwadzieścia fałdolców rec roomowych.
Fortnite,
No, przywróć światło.
nie działa, nie umiem.
I must have gotten the order wrong.
Nie, to, to wydaje mi się jako taka jedyna słuszna opcja. I must have gotten the order wrong. To, e, słuchaj, my to musimy chyba w dobrej kolejności zrobić. Mam taką teorię spiskową. Nie możesz. To wiesz co, wracamy się? Ja coś słyszałem, mnie to niepokoi.
Może na dwór chodź.
Ta, na dwór chyba cię coś boli.
Te drzwi były rozwalone, czy nie?
E, e, dobra, e, saj, e, w tym pokoju, gdzie sprawdzali rzeczy, jak zachowuje się obiekt, to... To też tam...
Czekaj, Z W, Z W.
Jezus Maria. Tu, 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 tu.
Kawik, Kawik, Kawik.
Tu, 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 co?
Przerwa techniczna, idę na obiad.
No Jezu, no. A ile to będzie trwać? No to cięcie. Dalsza część w następnym odcinku.